Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na drugą część filmu z serii Mały remont i metamorfoza mieszkania po wynajmujących. I tak zakończyła się część pierwsza, czyli w tych dwóch pomieszczeniach były już odmalowane ściany, położona wykładzina, no i została nam kuchnia, która była jeszcze w totalnym chaosie, jak zresztą sami możecie zobaczyć.
When I'm around you, we could break.
W poprzedniej części wspomniałam, że ta szafa zostaje, ja ją tylko przemyłam i ona została wyniesiona do przedpokoju. I teraz zajmujemy się już tą szafką spod zlewu. Ona również zostaje wyniesiona. Kuchenka również będzie wyniesiona, ale to już zostanie zrobione przez firmę, która przywiezie i zamontuje nową kuchenkę. I tak prezentuje się szafka po odsunięciu. No jak widzicie, bardzo <laughs> nieciekawy widok. Kuchenka również zostanie przeze mnie przetarta, bo powiem Wam, że aż nieprzyjemnie, żeby ktokolwiek ją musiał dotykać, jak ona jest w takim stanie. I tutaj używam płynu, który muszę Wam przyznać, że tak ułatwił mi pracę, że nawet się nie spodziewałam. To jest Tytan Ekspert w kuchni. Fakt, że też te płytki są takie dość łagodne, <laughs> jeśli chodzi o sprzątanie, nie są jakieś mega wymagające, bo naprawdę dużo zależy od płytek. Czasami są niektóre takie, że ciężko czymkolwiek jest je doczyścić. Te akurat są naprawdę bardzo łatwe w utrzymaniu, ale płyn i tak uważam, że robi świetną robotę, dlatego jeśli macie jakieś takie większe zabrudzenia, to jak najbardziej polecam, żeby sobie go wypróbować. Oczywiście najpierw sprawdźcie na jakiejś małej niewidocznej powierzchni, żeby nie uszkodzić powierzchni. Ja to wszystko sobie spryskuję, zostawiam na dosłownie parę minut, żeby płyn miał okazję zadziałać, żeby to jeszcze łatwiej i szybciej wszystko schodziło. I taki brud, jaki tam był, naprawdę przy moim minimalnym wysiłku i to wszystko idealnie schodziło. Ja też nie skupiałam się na tej wykładzinie, bo ona będzie ściągana, więc szkoda było nawet mojej pracy, czasu.
Przecieram potem płytki wilgotną ścierką. Później jeszcze było na sucho, ale to tak naprawdę to jest tylko dopiero takie pierwsze przetarcie tego pierwszego, najgorszego brudu, a to jest ten płyn, o którym Wam wcześniej wspomniałam. I szybki rzut na kuchnię po ściągnięciu tej starej wykładziny. I tak jak Wam wspomniałam we wcześniejszej części, niestety nie mogłam Wam pokazać samego etapu kładzenia wykładziny. I tam wiecie, ta podłoga też była oczywiście doprowadzona do ładu przed położeniem nowej. I tak kuchnia prezentuje się teraz. No, jak dla mnie jest zdecydowanie duża różnica. I tutaj już skręcamy nowe meble. To są meble, takie naprawdę najtańszy komplet z Castoramy, kosztuje chyba 650 zł. Oczywiście jeśli znajdę, to wszystko, co było użyte w tym filmiku, będzie podlinkowane w opisie pod filmikiem. I gdy inni skręcali meble, ja w tym czasie zajęłam się doczyszczaniem drzwi po malowaniu.
Moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you.
Tu z tego pokoju dziupli, tu Wam wcześniej wspominałam też, że na tej szybie były różne takie naklejki. To wszystko również ściągam i o ile z jednej strony zeszło naprawdę bez żadnego problemu, to po drugiej stronie to była jakaś tragedia. Nie dość, że ta naklejka schodziła takimi partiami, to jeszcze ona była pomalowana kiedyś i ta farba tak strasznie zaczęła się sypać, tak nie wiem jak to wytłumaczyć, tak jakby pękać i takie drobinki wręcz powstawały. Także po ściągnięciu tego to jeszcze musiałam chwilę <laughs> spędzić, żeby posprzątać. Także to właśnie samo wiecie, sprzątanie czy remontowanie, to co widzicie na filmiku, to jest tak naprawdę, nie wiem, czy połowa tej pracy, którą trzeba wykonać, bo czasami mam wrażenie, że tak naprawdę więcej czasu potrzeba na sprzątanie po sprzątaniu. Nie wiem, czy <laughs> rozumiecie, o co mi chodzi, ale tak jak na przykład, nie wiem, robimy jakieś generalne porządki, to tak naprawdę potem to wszystko też musimy ogarnąć, czyli ścierki, których używaliśmy, wszystkie rzeczy, które były wykorzystywane do tego sprzątania, czy tam remontowania, trzeba to wszystko wyczyścić, trzeba odłożyć na miejsce, więc tak naprawdę też schodzi czasami drugie tyle czasu niż samo sprzątanie.
My hands are tied.
I do czyszczenia tych szyb używałam płynu do szyb i takiej ścierki, nie ścierki, tylko gąbki do czyszczenia delikatnych powierzchni. Można kupić je w Kiku. I tam, gdzie już nie chciało mi się, tak nie wiem, docierać tą gąbką, to po prostu, żeby przyspieszyć pracę, to używałam sobie nożyka do płyt indukcyjnych.
Everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shoot a race like a shotgun. You gotta be my someone.
Na koniec te szyby przecierałam suchą ścierką i dzięki temu nie było smug.
I was so lost, like a vagabond with no home, moving on.
I jak już jesteśmy przy temacie szklanych powierzchni, to zajmiemy się oknami.
While the time was running out for me, there's no escape.
Użyłam do ściągnięcia tej pierwszej warstwy brudu płynu do mycia naczyń, miękką częścią gąbki. Pamiętajcie, żeby nie używać tej części takiej zielonej, zwłaszcza zielonej, ponieważ ona jest dość szorstka i niestety, ale może porysować. I nadmiar tego płynu do naczyń usunęłam przy pomocy ściągaczki i na koniec szyby wyczyściłam jeszcze płynem do szyb. Ja akurat tutaj mam firmy Plak. I w niektórych miejscach były takie plamy na tych ramach, które nie chciały zejść, dlatego pomogłam sobie magiczną gąbką.
By your drum, I follow you into the sun. Shoot a race like a shotgun. You gotta be my someone.
I've been waiting all my life for someone like you, like you. I would watch the days go by, wasted in blue. I was out of use. Now every day, every night, every moment with you, I'm walking on air, and every day
Jeśli chodzi o zewnętrzną stronę okien, to najpierw ten największy kurz odkurzam odkurzaczem i do szczelin używam szczotki do fug. Można ją było kiedyś dostać w Action. Nie wiem jak teraz, bo już dość dawno jej nie spotkałam, więc nie mam pojęcia, czy to tylko jest w moim sklepie jakiś taki deficyt na te szczotki, czy ogólnie Action na razie ich nie ma. Ale jeśli by się Wam udało spotkać, to jak najbardziej polecam sobie kupić. Tutaj ta uszczelka po umyciu okien będzie przyklejona. A jeśli chodzi o szyby, to myję dokładnie w taki sam sposób jak te w środku.
To do. There's no mountain I won't climb to be right by your side, right by your side. Now every day, every night, every moment with you, I'm walking on air, and every day, every way, I feel I can't lose. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna shout it out to the world. You got me all worked up, got me spinning. I'm crazy for love, crazy for love, crazy for, crazy for love, crazy for love. I found a miracle, I found the dream. Living is beautiful with you and me. I found a miracle, I found the dream. Living is beautiful with you and me. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna shout it out to the world. You got me all worked up, got me spinning. I'm crazy for love, crazy for love, crazy for. You know I'm crazy for, crazy for love. You know I'm crazy for, you know I'm crazy for, crazy for love.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
I tak okno prezentuje się po. Może tego tak nie widać dokładnie na filmie, ale uwierzcie mi, że różnica jest ogromna. Okno w kuchni również było umyte w taki sam sposób jak to, więc też nie ma sensu, żeby pokazywać, bo filmik i tak będzie dość długi.
But dream
Jak już działałam z tymi płynami do szyb, to przetarłam przy okazji lustro
and flowers everywhere. Maybe there is
i przechodzimy do dalszego ciągu kuchni. I jak tutaj sami możecie zobaczyć, niestety była taka nieestetyczna przerwa między meblami, ponieważ z tą rurą od gazu no nie dało się póki co nic zrobić. Znaczy wiecie, pewnie dałoby się coś zrobić, ale to też i czas, i koszty, więc tata dorobił takie półki, żeby no chociaż odrobinę to przykryć. Nie jest idealnie, wiadomo, rura <laughs> no nie zniknęła w magiczny sposób, ale i tak jest dużo lepiej. Ja ściągam zabezpieczenia z frontów tych mebli, przecieram je i na górę układam gazety, dzięki temu potem będzie dużo łatwiej je doczyścić.
dreaming of you, I'm dreaming of you, I'm dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. I'm dreaming of you.
Przecieram również szafki w środku. Ja tutaj używam mieszanki wody i mydła kastylijskiego. Te szafki mają w środku takie naklejki od producenta i myślałam, że będę je ściągała, ale niestety to nie są te naklejki, które tak wiecie schodzą w taki <laughs> łatwy sposób za pierwszym razem, tylko no zaczęłam próbować jedną i zaczęła mi się rwać, więc stwierdziłam, że no nie mam czasu, żeby się jeszcze tymi naklejkami tam przejmować. Jakbym była u siebie w domu, to mam jakieś preparaty, czy nawet WD-40, żeby to spryskać, żeby to łatwiej schodziło, czy nawet olej, no cokolwiek. No tutaj nie miałam nic tak naprawdę, jedynie mogłabym próbować nożykiem do płyt indukcyjnych, ale mi bardziej zależało na tym, żeby po prostu te szafki doprowadzić do takiego stanu, żeby można było już coś do nich wkładać. I jeśli by komuś bardzo te naklejki przeszkadzały, to po prostu sobie już pościąga sam. I przy ściąganiu tych zabezpieczeń z frontów, ja nie wiem, one też były ciapnięte jakąś taką farbą, która tak się niesamowicie kruszyła, że po ściągnięciu tych zabezpieczeń trzeba było wszystko odkurzyć. Zresztą ja też gdzieś tam <laughs> byłam w tych drobinkach tej farby. I niektóre niestety też tak łatwo nie schodziły. Więc widzicie, to jest takie właśnie, że no niby komuś się wydaje, że to jest tylko ściągnięcie zabezpieczeń, ale tak naprawdę to generuje kolejne <laughs> rzeczy do zrobienia i tak naprawdę coś, co powinno zajmować nam, nie wiem, 15 minut, zajmuje nam pół godziny.
I'm your armor when things get tough. No, I got your back. Your battles are mine too. I'll fight for you when things get hard. Lay it all on me when you're not strong enough to carry on. Baby, you should know I got you. Baby, you should know I got you. You should know. Baby, you should know I got you. Baby, you should know I got you. Baby, you should
I zostało nam trochę takich ścinków z wykładziny, dlatego pomyślałam, że wykorzystam je do wyłożenia na przykład takiej szafki pod zlewem. Dzięki temu to też będzie jakieś takie zabezpieczenie, gdyby coś tam zaczęło kapać. I oczywiście można kupić sobie takie maty zabezpieczające, choćby w Pepco, ale stwierdziłam, że skoro jest ta wykładzina, no to szkoda by jej było nie wykorzystać.
Small talk, big thoughts. All we wanted was to escape. This sounds too small.
I również kawałek wykorzystałam do tej największej szuflady. Tutaj najprawdopodobniej będą garnki, więc pomyślałam, że też fajnie by było czymś to zabezpieczyć.
Baby, we're leaving midnight. It's time for a change, let's get out of here. We'll never look back, this is our time.
I jak widzicie, nie jest to jakoś idealnie docięte, ale ja po prostu wybrałam taki kawałek, który wystarczyło dociąć tylko po jednej <laughs> stronie, więc nie bawiłam się w wyrównywanie tego. A do czyszczenia zlewu używałam takich czyścików nasączonych mydłem. One również są dostępne w Action. Ja je naprawdę uwielbiam, bo potrafią niesamowicie przyspieszyć i ułatwić pracę. Starajcie się również je sprawdzać w jakichś niewidocznych miejscach, chociaż jeszcze nigdy nic mi nie porysowały.
Hands up, such a rush. I love having you here with me. To dream big is no sin. The sky has no limit, yeah, we're free. This sounds too small for dreams like this. Don't wanna settle down, don't wanna miss out on adventures, things we haven't seen. Take my hand and follow me. Baby, we're leaving midnight. It's time for a change, let's get out of here. We'll never look back, this is our time.
I nie wiem, czy tutaj to będzie widać na filmiku, ale na tej pokrywie od kuchenki był taki ślad po jakiejś taśmie klejącej, który nie chciał zejść. Ja jakoś wtedy nie miałam przy sobie tego nożyka do płyt indukcyjnych, mimo że zawsze staram się na takie porządki zabierać ze sobą. Miałam jedynie taki właśnie skrobak, taki on jest trochę taki gumowy, ale niestety nie poradził sobie z tym. Czyściki nasączone mydłem również nie dały rady. Dopiero po użyciu magicznej gąbki wszystko zeszło idealnie i nie pozostał nawet ślad.
Time for a change, let's get out of here. We'll never look back, this is our time. We're leaving at midnight, leaving at midnight. Oh, we're leaving at midnight.
Jeśli chodzi o mycie frontów, to tutaj użyłam płynu do szyb, który był na mieszkaniu. Będę musiała sprawdzić, co to za płyn, ale jeżeli chodzi o fronty, to sprawdził się całkiem dobrze. Wykładam rzeczy, które były przywiezione tutaj na mieszkanie. Niestety nie miałam maty zabezpieczającej kupionej. Również nie był przywieziony koszyk na sztućce, więc póki co po prostu w szufladach wyłożyłam ścierki. Ja uważam, że warto jest zabezpieczyć meble jakimiś takimi matami ochronnymi, ponieważ potem to nawet ułatwia czyszczenie. To też są, wiecie, takie najtańsze meble, więc no też nie ma co oczekiwać jakiejś świetnej jakości, a ta mata jednak trochę to bardziej zabezpieczy. Ja tutaj też nie chciałam do wszystkich tych mebli wykorzystywać tej wykładziny, ponieważ no nie, no wiecie, i ona jest taka jednak troszkę grubsza i też nie wygląda jakoś tak super <laughs> fajnie w tych meblach, więc ona moim zdaniem najlepiej nadawała się właśnie do tej szafki pod zlewem i do tej największej szuflady, gdzie będą prawdopodobnie garnki. Do tych pozostałych to jednak ta cieńsza biała mata z Pepco no nada się zdecydowanie lepiej.
Not talking to ya, but why you trying to hold on, to hold on, to hold on? Wanna take a different lane, wanna play my own game, and I don't need you here, so won't you let me go? Wanna take this ball and chain that you have put on me and throw it out the window.
Te haczyki, nie wiem tak naprawdę na co one będą. Stwierdziłam, że póki co powieszę tutaj ścierki, a potem mieszkańcy sobie już powieszą, co tak naprawdę będą tutaj chcieli i co dla nich będzie najwygodniejsze, bo tak naprawdę dużo rzeczy w trakcie użytkowania wychodzi, co by nam najbardziej pasowało, gdzie żeby coś powiesić, gdzie żeby coś położyć. Ta szafka jeszcze nie jest przymocowana ani do ściany, ani do kuchenki, więc ona no jeszcze tam odrobinę się rusza. Blat już jest przykręcony, to będzie wszystko zasilikonowane, zabezpieczone, ale to, tak jak mówię, no wszystko robimy tak naprawdę sami, więc też na to trochę czasu potrzeba i nie wszystko da się <laughs> zrobić od razu. Ściągnęłam zabezpieczenie z tego blatu, bo już jest niepotrzebne. I na koniec chciałam wypróbować, słuchajcie, odkurzacz z Action, <laughs> ponieważ mają. I Jak na 140 zł, to muszę Wam powiedzieć, że całkiem nieźle sobie radzi. No nie jest może najlżejszy, najcichszy też nie jest, ale i tak uważam, że jak na 140 zł to radzi sobie bardzo dobrze. Nie wiem też jak z dywanami, no bo tutaj dywanów nie ma i raczej nie będzie. Tutaj jest również kot już, więc z sierścią też sobie radzi. No nie wiem, no powiem Wam, że jak na takie mieszkanie tylko z samą wykładziną to i z płytkami w łazience, to radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Też nie wiem, jak długo wytrzyma, no ale póki co jest całkiem niezły. No i tak kuchnia póki co prezentuje się teraz. Mówię póki co, ponieważ jeszcze tutaj będzie taki stolik. Postaram się Wam to wszystko na bieżąco również nagrywać, ale chciałam Wam pokazać taki ten efekt końcowy na tą chwilę. Tak szafki prezentują się teraz. Oczywiście to jest tylko część rzeczy, która została przywieziona. I na tym zakończę tę część. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już ten filmik pojawi się bez żadnych opóźnień. W poprzednim niestety nie udało mi się zmontować. Nie miałam nawet głowy i siły, żeby uprzedzić, że tego filmiku nie będzie w związku z sytuacją, jaka miała miejsce w mojej rodzinie. Jednak postaram się już teraz co tydzień wrzucać, tak jak do tej pory. Co będzie w trzeciej części? Jeszcze nie wiem, czy to będzie łazienka, czy to będzie kontynuacja tutaj takiego meblowania tego mieszkania. No zobaczymy. W każdym razie ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!